Ja nie mogę, czy jesteście zbyt głupi, aby zrozumieć, że jak będziecie dalej manifestować, to będziemy do was strzelać. Mordercy, mordercy, mordercy. Krwa, ja pieprzę, ale debile, krwa ich mać, ja ich chyba za jajca powieszę. Czy coś się stało, czcigodny Aleksandrze II? Po, H, się pytasz, nie czytałeś najnowszej gazety rosyjskiej? Jeżeli nie, przeczytaj artykuł na pierwszej stronie, a potem pogadamy. Mniej więcej wiem, o co chodzi. Żołnierze stacjonujący w Warszawie zabili na placu zamkowym 100 osób. Co w tym dziwnego? Ty jesteś jakiś nietenteges, jeśli nie wiesz, czym się martwię. Teraz na zachodzie będą mieć mnie za tyrana, mordercę i nieodpowiedzialnego władcę, a przecież wiesz, że to nieprawda. Powiedz mi, drogi Wasili, co mam zrobić? Wydaje mi się, że trzeba znaleźć kogoś, kto będzie tępił polskie manifestacje. Najlepiej, żeby był to Polak. Znam niejakiego Aleksandra Wielopolskiego. Jest okrutny, złośliwy i twardy jak stal. W sam raz na takie stanowisko. No dobrze, znajdźcie go i przyprowadźcie do mnie. Tak jest, wielmożny panie Aleksandrze. Oto Aleksander Wielopolski, Polak, o którym wspominałem. Możecie zostawić nas samych. Mamy wiele do obgadania i nie chcemy, aby ktoś nam przeszkadzał. A więc na rosyjski jemptis. Spokojnie. I odrzed wychodzimy. Nie ma co bluźnić, można powiedzieć no, widzę, że ostro pan traktuje swoich podwładnych. Ma pan rację, nie powinienem tego robić. Niestety, z powodu ich nieudolności często pękają mi nerwy i jestem bardzo niemiły. Z reguły jestem miłym i kulturalnym człowiekiem, ale nie i po to się spotkaliśmy. Słyszałem, że jest z pana niezłe ziołko i zamierzam zrobić z pana mojego namiestnika w Królestwie Kongresowym, gdyż ostatnie wydarzenia bardzo zaszkodziły mojej osobie, a ja mam bzika na tym punkcie. Co pan na to? No dobrze, mogę zostać takim namiestnikiem od zaraz. Bardzo dobrze, ale proszę pamiętać, masz być okrutny, Złośliwy i masz tępić wszystkich, co się nawiną. Jasne, oczywiście, ale nie ma co krzyczeć. Znam świetnego psychologa, który sprawi, że będzie pan spokojny jak baranek. Dzięki, zastanowię się, kto by pomyślał, że znajdzie się taka szoja, co będzie tępił swoich w imię interesów jakiegoś władcy. Mogę wiedzieć, o czym rozmawiacie z takim zaangażowaniem, że macie czelność przerywać mi wykład. Pan chyba nie czyta gazet, albo wyjechał daleko stąd. Wczoraj na placu zamkowym zastrzelono ponad 100 osób. To nie pierwszy raz, trzeba pokazać Rosjanom, gdzie ich miejsce i że z Polakami nie warto zadzierać. Andrzej, zaklinam cię, wspominałem, żebyś nie dawał się ponosić emocjom, bo wyrządzisz krzywdę nam wszystkim. Chyba pan nie wie, co pan gada. Nic jeszcze nie zrobiłem, wypowiedziałem jedno zdanie, a pan od razu robi ze mnie nie wiadomo kogo. Powinien się pan wstydzić, że nie wzbudza w nas patriotycznych zachowań i trzyma się jakiegoś debilnego programu nauczania. Precz z klasy, bardzo chętnie, nie mam ochoty z panem rozmawiać, czekam na zewnątrz, jakby co. Czy ktoś ma ochotę do niego dołączyć? My wszyscy. Żegnam. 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 Chłopaki, naprawdę nie trzeba było, mogłem na was poczekać. Nic się nie stało, Andrzej, jesteś naszym liderem i twoje zachowanie nam imponuje. Mam jednak taki pomysł, żeby najpierw stworzyć jakiś sensowny plan działania, bo taki na szybko zazwyczaj się nie sprawdza. Macie rację, idziemy na piwo, jasne.